I find a way to block it. I go la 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 la.
Siema, tutaj Gapci jest ze mną.
Darkwin, witam bardzo serdecznie.
No i co teraz?
Nie wiem, nagrywaj coś.
No nagrywam. Trochę nie ma co, ale...
Co teraz robisz?
A, na morcie stoję.
A. Ale z niego nic nie lota.
Z Morthena?
No.
No wiem, same pustaki prawie, że. Ale...
Jaki filmik dać? Czy muzykę do filmu?
A nie wiem, ja, ja tam... Znowu chwytaka walnij, baty jakieś.
Nie, chwytak, chwytaka już jest dużo.
Ta. Czekaj, jak tę muzykę. Kurde, ja tak po tytułach nie za bardzo.
No ja też nie.
No. To idź się dołóż. Bo ja za ciebie nie będę robił.
No, ja cię wypromowałem na YouTubie.
Tak, tak, tak. Zwłaszcza, że ja pierwszy zacząłem nagrywać.
No tak. No ale ja miałem więcej subów od ciebie. Dopiero teraz przestałem i dogoniłeś mnie.
No i cię przegoniłem aż o siedem. I co? Co tu jest?
pięćdziesiąt sześć masz?
Tak.
Uuu, grubo.
U, grubo, nie? No. Szpan na dzielni.
Zobaczysz, ja miałem taką fajną serię zacząć, ale mi nie wyszło, bo zapomniałem o niej. O, hero złapałem z wójta.
No. A mi żadne hero od tygodnia nie lotło.
No, ja od kilku dni też pierwsze hero.
Tak. A to przez to, że tak herosów kiepsko szukają. C S a wolą grać zamiast herosów szukać. Wszystkie minusy wybite. Co nie zmienia faktu, że sam przed chwilą wybiłem przed nagrywaniem.
No ty nob jesteś. Sam sobie wybijasz, potem mówisz.
<laughs> No, tak. A wiesz, tam na górze chyba nie jest wybite akurat na minus.
A mało expa jest na tych minotach. Mi się zawsze wydawało, że to tak dużo expa jest, a to taka bieda, o nie wybita, nie.
Ty tam na górę chodzisz ekspić?
No, na, jak na dole wybiłem, to co mam robić?
User in your channel timed out.
A, wyjebało go. Problemy z netem jakieś ma. Neta mu cyganie kradną i co zrobić?
User entered your channel.
No, wróciłeś?
No, neta mi wywaliło, sorry.
Się nie dziwię, jak cygany stoją pod oknem i ci neta kradną.
To ja od sąsiada kradnę.
Aha, <laughs> no chyba, że to zmienia postać rzeczy.
No.
To sąsiad jest poszkodowany, a nie ty.
Znaczy to jego wina, że ma takiego słabego neta, a nie moja. Tego owalić.
Tak, na pewno jego wina, że ty mu neta bierzesz i ma słabego przez.
Nie no, swojego neta mam, tylko co się dzieje, nie wiem dlaczego.
<laughs> No mówię,
Mam trzy kreski, a z zasięgu nie mam.
jakiś cygan ci kradnie.
<laughs>
Pod oknem stoi z telefonem i podłącza <laughs> haku i tak.
Haku! Zarabia na mnie.
Sprzedaje twojego neta. Mordorom.
Dobra.
W sumie nawet fajny ten strój.
Jaki Mordoro? Czy ten, co sobie kupiłeś?
Nie, nie, co ty. Ten, ten co kupiłem z klanu.
A ja go, ja go mam na Tarhunie, na tropie.
Taki biały?
Co, biały kupiłeś?
Mhm, taki biały.
A ja mam ten, co Merc ma, tego tanca takiego.
Tanca? A, ale nie, ja kupiłem, wiesz, z klanu. To taki prywatny, klanowy.
Hmm.
Nie taki, nie taki za S L, za dwadzieścia pięć M akurat.
Za ile? A wprowadzenie?
Że co?
A wprowadzenie?
Jak, jakie wprowadzenie?
No jaki ty strój kupiłeś? O co chodzi?
A to dam ci screena zaraz. Czekaj. No klanowy, co tam założyciel kupił chyba zaseł i wziął.
Jesteś na, dar na Darkpinie teraz?
No, na małym.
Dobra. No, akurat ten. Mam E dwa. Pewnie nic nie lotnie.
Niego nic nie lota.
A nie, coś lotło. Zwykle.
Było. Szacun.
Weź coś napisz na czacie.
Na klanowym?
Tak.
Masz.
Coś. W sumie dobry tekst. A z tyłu lepiej wygląda ten strój. A chuj, nie chce się załadować. A ci się załadował?
No fajny.
A, to ja laga miałem. Tak gadam jak do ściany. Z tyłu lepiej jeszcze wygląda.
No fajny, fajny.
A to jest ten klan na Wariego i na Kozubę.
Na Classicu grasz?
No tak.
Ja to mam kumpli.
Tak?
No.
Wypromują mnie?
Znaczy oni tam, nas jeden ma na osiem pięć, chyba na łaźnie chodzi.
Tak.
Drugi na sto dwadzieścia wygrywa czasem.
A, z legami, tak?
No, a trzeci to ma
Ja, ja chyba go widziałem. Taki tancek z legami?
ta
A, to widziałem go. Albo pal to był.
Tancek. Palto i Godeda.
A to chyba te, tego pala widziałem.
Czekaj. Do do Honda.
<laughs> Deadly, Deadly się pyta, czy ktoś T S na T S jest.
Wyjść. Co? No.
Ale na tym klanowym, wiesz. A tam jakieś typy siedzą w ogóle na tym klanowym.
<laughs>
Bo ten Knight wziął sobie od kogoś T S-a i mówi, że to jest na, nasz klanowy, nie?
No. Znaczy, bo my tam już długo siedzimy.
Ta? A, ale komuś podał te pasy chyba, tak? Czy jak?
Znaczy, bo to jeszcze ze starej tam ekipy, jak był Fallen, to tam siedzieliśmy.
A. Salem?
Fallen, Angels.
Hmm.
Angels.
Ja to nie wiem. Ja to myślałem, że...
Pomóż, pomóż mi kupić te dwie legi.
A co, mam tego spamić Witkan?
Możesz. Albo znajdź mi kogoś, kto ma.
No nie wiem, ciężko będzie.
Dasz radę.
No nie wiem. A wiesz, ja, ja widziałem tą legę. Na aukcji.
Którą?
Za O D W. osiemset pięćdziesiąt M.
A. Ale którą? Hełm czy buty?
Bu-, buty, buty, ale osiemset pięćdziesiąt M. Chyba ktoś zwariował.
A ona po ile chodzi? Buty?
osiemset gdzieś, albo nawet siedemset? Nie no, około osiemset gdzieś.
No, no to fajnie.
Komuś chyba się przewróciło.
Czapa jest droga.
Ty.
Półtora G. Chyba.
Chyba w czerep za dużo dał sobie.
<laughs>
Albo ktoś, po prostu ktoś z Mordorów, no. Nie oszukujmy się.
Albo z finansów.
Albo Trident.
Raz pamiętam taką akcję. Yy, w szkole był jakiś tam turniej w gałę.
O kurde, U F O!
To U F O.
A nie, to tylko się odbija światło.
Aha.
<laughs> A ja tak patrzę na niebo, nie? A tam jakiś taki promień biały. A to... U.
No słuchaj moją historię.
No, no, no.
Był jakiś tam turniej w gałę i koleś się zderzył i <laughs> mówi, że ale mu w głowie dzwoni, nie? Ja, po, ja mu powiedziałem, to odbierz.
<laughs>
I pół godziny się śmialiśmy.
O kur...
<laughs>
Dojebał, o kur... Nie. Ja pierdzielę. Takiego czegoś to ja nigdy nie słyszałem.
No widzisz? Darkin śmieszy i uczy.
O kur... Odbierz, bo ci w głowie dzwoni. Ja...
O, mam D na wójcie.
Było mu banana do ucha przyłożyć.
<laughs> Ciekawe skąd bym wziął.
<laughs> Nie wiem, z plecaka od kogoś.
Tak.
Było pożyczyć banana.
Ej, czekaj. Czekaj, bo miałem muzykę słuchać, a zapomniałem. Znaczy znaleźć.
Coś mi w tym, w słuchawkach czyszczy.
To kup nowe.
Nie, bo to jest taki kabel... Kur... Kabel taki, co się podłącza pod słuchawki.
To ja też mam tak.
Tak. Ale ja mam ten. Różowy pedalski. <laughs>
Ja mam... Nie, taki podróżowy podchodzi.
Bo innego nie miałem i wiesz, bym nie miał słuchawek.
Ja mam fajne słuchawki, bo normalne słuchawki z mikrofonem, no to mają wejście na dwa, y, ten, na mikrofon i na y, głośniki, nie? Do komputera.
Mhm.
A ja mam takie przejście, że jeden jack jest i potem idzie, wchodzi w drugi i mam wejście na dwa, nie?
Mm.
I mogę sobie to odłączyć i na przykład do telefonu podłączyć.
O! Ty, co to basem jakoś was zwalił?
Co?
Telefon podłączyłeś?
No mogę do tych słuchawek podłączyć telefon i mam mikrofon.
Ty, weź, weź odsuń. Weź, bo to basem wali.
A, nie. Co? Teraz dobrze?
No basem, basem tak waliło, no lepiej.
Albo dotykałem tego kabla i dlatego.
No właśnie. Mm.
Co?
Jesteś? Z tak, dobra, jestem już. Dark też jest, bo mu neta cygany kradną ciągle i...
No siema, znowu mi neta wywaliło.
<laughs> Nie oszukujmy się. Horda cyganów tam stoi pod twoim domem. Tak jak ja ostatnio oglądałem te filmiki z cyganami, nie? To tam babka wzięła jakiś ten sześciopak chyba Pepsi, nie, Coca-Coli czy czegoś takiego, nie?
No.
I wzięła pod sukienkę i sobie normalnie chodziła.
To ja to widziałem z telewizorem albo z czymś.
No właśnie, nie? Jak oni to robią?
Nie wiem, to są cygany.
No. Sposób na cygana to trzeba dać chleb. Zamiast pieniędzy.
A widziałeś, jak koleś wyniósł telewizor czterdzieści dwa cale?
Nie.
Zaraz ci dam linka.
A coś sobie kojarzę, nie? Tylko nie pamiętam dokładnie. No i żebym tylko nie padł.
Jak wynieść...
Nie, nie padnę. No nie, znowu ten dwieście czternaście.
O.
Nie wiem, czy zdążę mlognąć. Ale chyba jakoś...
Gdzie ty jesteś? Na TeamSpeaku ci wyślę.
Dobra.
Masz. Minutę film. Minutowy.
O, poszedł sobie. Przestraszył się mnie. No, zaraz, czekaj, bo Morfena muszę mieć. Wow, zwyklak. No mi też cygany neta kradną chyba, bo też jakoś słabo mi net chodzi. Chyba zaraz petardę walnę przez okno i się wypłoszą.
No to dobre jest. Swoim to i kradną.
<laughs> No nie? Miarką i tak biorą, nie? Za puszkę wody.
Metrem. Dobra, bo nie.
Ty, ale jak tak przy ludziach, to trochę lipa, nie?
To na pewno nie przyjdzie.
Ale to w nocy najlepiej tak.
No.
Kurwa, naoglądaliśmy się tych cyganów teraz to frajerzy. Gadamy.
Chyba.
Ty, ale nikt chyba by nie wpadł, kurde, na taki pomysł. To nie? Zwykłą taką miarką i wyciągają sobie.
No. U mnie nie ma takich automatów.
U mnie też nie ma niestety. To na stacjach są tylko gdzieś tam jak...
No.
Na koloniach byłem, to dużo było.
<laughs>
Co, co tak się uśmiałeś?
Nie, czekaj, miałem coś ci puścić, ale zapomniałem.
Tak?
A.
Mm.
Pizganie ziomki. Jesteś prawiczkiem? Jeszcze nie.
Mm.
<laughs>
Chyba kto, znowu ktoś mi wybił. Albo jeszcze się nie zrespiły te minusy. A nie, są. Są, tylko ktoś ubił przed tym wejściem na redy, bo się ktoś bał chyba wejść na reda. Ale te minusy to easy na F. No, ktoś trochę wybił, albo się jeszcze nie zrespił. Aha.
Może jakiegoś herosa bym poszukał? Nie chce mi się.
Ci się nic nie chce.
No.
Pewnie...
Na ryby bym poszedł.
Tak. Pewnie przez tą nogę, nie?
Da.
<laughs>
Nie, od dłuższego czasu mi się nic nie chce, ryby chce mi się tylko chodzić. Kupiłem sobie sprzęt fajny, podlodowy.
Fajnie jest.
Sprzęt na ryby.
No, wędki tam kuferek sobie zrobiłem.
Też kiedyś łowiłem.
Na jaką technikę? No, no technikę. Na spławik czy na co?
Na spławik zazwyczaj.
Ja tam wcześniej zawodowo łapałem na spławik. Ale jakoś mi się tak odechciało. Znaczy ekipa nam się wykruszyła. To się przerzuciłem na spinning.
Ło. Dwa zwyklaki, no nieźle.
No. Szacun.
No bo z trzem, z dwoma psami jakimiś tam. To wiesz, nie wiem, czy bym ubił. Bo tam sto dwudziesty to cztery legion ma. I sto czternasty palet.
Jaki level?
Tam?
No.
No sto dwudziesty. Ale w G R P byli, bym nie dostał pewnie. O, sem.
Nadal są?
Tak, nadal.
Kurde.
Ciekawe, czy bym...
Poszedł po nich.
No, nie zdążyłem strzał zmienić, no dzięki. Co za menda. No, już dwadzieścia jest. Dłużej będzie się renderował niestety.
dwadzieścia film, minut filmu.
Tak. Chyba z nim wygram. O, na pewno z nim wygram. A, co za nobek. Cztery, no, miał e, ty, tyle samo legend, co ja, nie, i przegrał.
Wygrałeś?
Miał łapki z ochroną żywiołów tylko, że.
Ktoś musiał. No, na łowcę na pewno mu się przydadzą.
I buty z T B K miał. Znaczy chyba.
No.
Dobra, jeśli ci się spodobało, daj lajka i komentarz. I do następnego odcinku.
A
No i Dark.
zajrzeć na mój kanał. Bang!
No, siema.